To jest skórzany anorak, to jest coś wyjątkowego na maksa. Z czymś takim się w ogóle nie spotkałem nigdzie indziej. Myślę, że w jakiejś Skandynawii za kołem podbiegunowym albo w jakiejś Ameryce może coś takiego jest, ale tutaj w środkowej Europie jako takiej w ogóle się z tym nie spotkałem. To jest anorak. Zamki, które są odpowiedzialne za wentylację bądź za całkowite otwarcie tej kurtki. Kaptur, klin poszerzający gardę. Tą kurtkę możemy tak zaimpregnować, że będzie całkowicie wodoodporna. W warunkach syberyjskich, zakładając tą kurtkę na bluzę wełnianą, spokojnie przy minus 30 stopniach dawała ona radę. Tutaj jeszcze się podpina do kaptura takiego lisa i wtedy się jest kozakiem. No to ma być kurtka, która jest na całe życie, więc trzeba jej też wybaczyć to, że jest ciężka, że jest duża. No ale jak ktoś potrzebuje taki konkretny ciuch, to jak najbardziej ta kurteczka elegancko sobie da radę.